Pewnego środowego popołudnia w Biedronce.
O, proszę bardzo. No i są. No i są, proszę Państwa.
Cześć, z tej strony Sierżant, no i są, moi drodzy, batony Fame MMA. Jak wyglądają, ile ważą i jak smakują, o tym za chwilę, ale najpierw cena. Jedna sztuka gagatka o wadze 37 gramów to koszt 2,99. Batonik praktycznie jest o smaku czekoladowym, ale jak możecie zobaczyć, struktura coś już przypomina. Po spróbowaniu oczywiście pierwsza myśl, jaka przychodzi nam do głowy, to Kizzers od Kiza i tak też oczywiście jest, ponieważ batonik, który teraz możecie zobaczyć, jego struktura jest identyczna jak ten, który sprzedawał niedawno raper właśnie w Biedronce. Batonik całkiem fajny, całkiem dobry. Zobaczymy, czy włodarze Fame MMA będą mieli z tego kolejne pieniążki, a tymczasem ja dziękuję za uwagę, bez odbioru i cześć. A teraz suchar.
Słodyczy co niemiara, w tym baton Fame dla każdego, kto nie jest fujara.